Przed chwilą mieliśmy okazję usłyszeć, jak na klęski żywiołowe patrzy archeolog. Teraz mam nadzieję Państwu przedstawić punkt widzenia historyka na, na ten temat. Przy czym kolega tu się zajął też i powodziami, ja skupię się tylko na pożarach. Proszę Państwa, późnośredniowieczne, przynajmniej Zgorzelec, każde miasto w średniowieczu narażone było nieustannie na, na pożary. Wybuchały one z różnych przyczyn, ale przede wszystkim winą za, za te pożary obarczyć należy ludzi i ich nieostrożne obchodzenie się z ogniem, zarówno w codziennych zajęciach domowych, jak i także przy pracy w warsztatach, gdzie korzystano z dobrodziejstw ognia. W rozprzestrzenianiu się pożarów oczywiście sprzyjała zwarta, bardzo ciasna zabudowa, w tym czasie, jeszcze w późnym średniowieczu, przede wszystkim drewniana. Stąd też, powiedzmy, każda, każda iskra stwarzała pewne zagrożenie i ten pożar bardzo szybko mógł się rozprzestrzenić na część miasta albo nawet na całe miasto. Dlatego też rady, rady miejskie poszczególnych miast próbowały wpływać na mieszczan, aby drewnianą zabudowę zastępowali zabudową murowaną, przy czym z tym był ogromny problem, gdyż wiązało się to z ogromnymi kosztami, mieszczanie tych kosztów nie chcieli ponosić, więc przez całe później, późne średniowiecze w niektórych miastach ta zabudowa murowana nie powstawała, w niektórych miastach przeciągnęło się to nawet na szesnasty i siedemnasty wiek. Ale jeśli można było, to próbowano jednak tę, tę architekturę drewnianą zastępować architekturą murowaną. Niestety źródła dotyczące Zgorzelca nie podają nam wielu szczegółów dotyczących pożarów. Na ogół są to bardzo zdawkowe informacje o tym, że pożar w jakimś tam roku był i tyle. I teraz musimy się domyślać, jaka część miasta spłonęła, czy całe miasto. Nie wiemy, jakie były przyczyny, jakie były skutki tych pożarów. To już, powiedzmy, mógłby nam powiedzieć archeolog na, na podstawie swoich, swoich archeologicznych źródeł. Jeśli chodzi o Zgorzelec, to jesteśmy w tej szczęśliwej sytuacji, że co prawda z wieku czternastego te źródła są dość lakoniczne, natomiast w wieku piętnastym, na początku szesnastego już są bogatsze, dzięki temu można coś na ten temat powiedzieć. Proszę Państwa, każde miasto próbowało stosować jakąś prewencję przeciwpożarową. Oczywiście robiło to miasto Zgorzelec. Tych źródeł niestety wiele się nie zachowało. Wiemy natomiast, że w Bibliotece Łużyckiego Towarzystwa Naukowego znajdowały się przed wojną Feuerordnungen z końca piętnastego wieku, z początku szesnastego wieku. Było to kilka ustaw z lat tysiąc czterysta osiemdziesiąt siedem do tysiąc pięćset dwadzieścia dwa, ale zapisy przeciwpożarowe odnajdujemy również w Wilkierzu datowanym na lata tysiąc czterysta siedemdziesiąt osiem do tysiąc pięćset trzydzieści cztery, bo ta datacja nie, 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 nie do końca była pewna. Także znajdują się one w statutach z roku tysiąc pięćset sześćdziesiątego piątego, ale tym się już zajmować nie będziemy, bo to już jest epoka Odrodzenia. To właśnie z jednego z tych zarządzeń miejskich z roku tysiąc pięćset szesnastego dowiadujemy się, kto miał się, kto miał chronić mieszkańców Zgorzelca przed pożarami. Oczywiście odwoływano się do opieki świętego Floriana, ale co ciekawe także do świętego Wawrzyńca, no i oczywiście zdawano się na opatrzność boską. Ale powiedzmy te sprawy duchowe i opatrzność boska i opieka świętych to jedna sprawa, jednakże należało tutaj na ziemi, w mieście zadbać o to, żeby te pożary nie wybuchały, ewentualnie jeśli już wybuchły, żeby szybko je spacyfikować. I strzec miasta przed pożarami mieli strażnicy miejscy, których głównym zadaniem było co prawda strzeżenie miasta, powiedzmy takie funkcje policyjne i z takimi funkcjami, jeśli chodzi o Wechtern, spotykałem się w źródłach przez cały czternasty wiek i myślałem, że, że owi Wechtern de facto tylko chodzili z halabardami, kuszami i pilnowali, żeby nie było rozróby w mieście. Dopiero w tysiąc czterysta dwudziestym roku pojawiła się pierwsza wzmianka o tym, że owi, owi Wechtern mieli także chronić miasta przed pożarem i w tymże roku właśnie za dwa tygodnie swojej pracy, tej, tej pracy związanej z ochroną miasta przed pożarem, otrzymali oni osiemnaście groszy. I teraz trudno powiedzieć, czy w tysiąc, około tysiąc czterysta dwudziestego roku dołączono do ich zadań właśnie ochronę przeciwpożarową, czy powiedzmy to już było wcześniej stosowane, ale po prostu w źródłach tego nie odnotowano. Ja myślę, że jednak cały czas oni, oni pilnowali, tylko akurat przypadkowo w tysiąc czterysta dwudziestym roku skryba miejski zanotował, że właśnie strzec mają miasto przed pożarem. Wśród miejsc, w których najczęściej strażnicy przebywali, wymienia się wieże i mury miejskie, przestrzeń między murami, ratusz, okolice fary miejskiej i kościoła świętego Mikołaja. I to jest też dobry przykład na łączenie dwóch funkcji, właśnie tych, tej prewencji przeciwpożarowej i, i tej funkcji policyjnej, bo jakby nie było, z murów miejskich i z wież na murach miejskich najlepiej widać, co się dzieje w mieście i najlepiej też widać, co się dzieje na, na przedmieściu. Jeśli chodzi o pożary, a także jeśli chodzi o jakieś, powiedzmy, kwestie związane z, z ewentualnymi rozróbami, tudzież zagrożeniem jakiegoś nagłego, niespodziewanego najazdu. Pierwszy pożar Zgorzelca według źródeł historycznych miał mieć miejsce w tysiąc sto trzydziestym pierwszym roku. Przy czym to oczywiście według źródeł historycznych, bo na pewno musiało dochodzić do tego znacznie wcześniej. Przy czym ta wzmianka jest dość, dość niepewna, zachowana została w późnej kronice, więc z dużą ostrożnością należy tą tą informację traktować. Późniejsze informacje już są bardziej pewne. Otóż pożary wybuchały w tysiąc trzysta dwudziestym dziewiątym, tysiąc trzysta trzydziestym pierwszym roku i to są niestety te wzmianki, które bardzo lakonicznie o tym mówią, po prostu civitas combusta est i koniec, kropka. Prawdopodobnie spaleniu uległy południowe przedmieścia Zgorzelca, właśnie gdzieś mniej więcej w tym rejonie. W roku tysiąc czterysta dwudziestym dziewiątym, w październiku tego roku, kiedy tu pojawiły się pod Zgorzelcem oddziały husyckie, atakowały południowy odcinek murów. No i jak to husyci, no najprawdopodobniej nie odmówili sobie zrabowania i spalenia przedmieść. Przy czym to jest taka hipoteza, bo akurat źródła nic o tym nie mówią, żeby coś szczególnie palili. Natomiast źródła mówią <clears throat> o tym, że miesiąc później, też w tysiąc czterysta dwudziestym dziewiątym roku, oddział husycki pojawił się na przedmieściu nyskim z tej strony Zgorzelca i tu już wiadomo, że przedmieście to całkowicie spłonęło. Husyci już nie atakowali Zgorzelca, skupili się tylko na zrabowaniu i spaleniu przedmieścia nyskiego. Pierwszy większy pożar, o którym można coś powiedzieć, miał miejsce trzydziestego kwietnia roku pańskiego tysiąc czterysta pięćdziesiątego szóstego i swój początek miał na Neissergasse w domu piekarza. No jak to właśnie w życiu bywa, pożary akurat nie wybuchały w, w kuźniach, znaczy w warsztatach kowalskich, w giserniach, ale bardzo na ogół byli odpowiedzialni za to piekarze. Jak wiadomo, dużo mają do czynienia z ogniem i jakoś nieostrożnie sobie z nim poczynali i tragedia już była gotowa. Na Neissergasse, czyli powiedzmy o tutaj, na tej ulicy. Zresztą ta ulica nieraz się jeszcze pojawi dzisiaj w moim wystąpieniu. Piekarze też się jeszcze pojawią, bo nie jest to ich pierwsze wystąpienie w, przy, przy okazji pożaru. Więc początek tego pożaru miał miejsce w domu piekarza i w ciągu godziny objął kilkadziesiąt domów, z czego czterdzieści domów uległo całkowitemu spaleniu. Spłonął także Volksdorf i wieża Świętego Mikołaja, czyli powiedzmy pożar z Neissergasse musiał rozprzestrzenić się w stronę północną tutaj i do wieży Świętego Mikołaja. Stąd, stąd możemy powiedzieć, że między Petergasse a powiedzmy tutaj terenem przykościelnym musiało wszystko, te, te czterdzieści domów musiało tutaj spłonąć. Zniszczeniu uległa także wieża Świętego Mikołaja. Z tego okresu posiadamy informacje o działaniach magistratu, które podjęte zostały po pożarze. I w rachunkach miejskich zachowały się wydatki związane z akcją przeciwpożarową, a także z tym, co robiono po pożarze. I tak dla przykładu, szóstego czerwca, a pożar miał miejsce, przypomnę, trzydziestego kwietnia, zapłacono za pomoc, którą udzielono podczas pożaru przy w dworze wójtowskim. I to jest tak dość króciutka wzmianka i tylko suma jest, jest podana. Później zapłacono dwudziestu jeden cieślom za pracę przy budynkach zniszczonych podczas pożaru. Następnie wynagrodzenie otrzymali również furmani za wywożenie zgliszcz z miejsc objętych pożarem.